Halo, halo, cześć, siemandero ludziska, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Far Cry. Moi drodzy, rozpoczynamy sobie od e, ostatniego checkpointu. Pamiętacie, tutaj zabiliśmy dwóch e, strażników. Teraz sobie tutaj na tą wieżyczkę wejdziemy i trochę posnajpimy. Czyżbym tu widział amunicję? Tak, jest amunicja. Dobrze, weźmy sobie snajpereczkę, wejdźmy tutaj i zobaczmy. O, czy tutaj, ale czy tutaj nie powinno być jeszcze... O, jest. Ok, mamy trzynaście. Dobra. Mm, o, czekajcie. Połóżmy się, może tak będzie lepiej. Włączmy sobie lornetkę i podsłuchajmy.
Dobra, sprawdziłem wszystkie baraki, są czyste. Ten facet nie miał gdzie się tu ukryć. To oznacza, że musi być gdzieś w dżungli.
Miejcie oczy szeroko otwarte. Zajmiemy się nim, jeśli spróbuje się tu zbliżyć.
Zajmiemy się nim naprawdę dobrze.
<laughs>
<laughs>
Ale śmiech. Dobra, coś tutaj jeszcze nam coś powie? Nie. Tam strzelają. Tu. Tu ktoś jest. Yy, I tu na wieży ktoś jeszcze jest. Dobra, to ja myślę, że teraz możemy sobie wziąć tak. Snajpereczkę. I zaczniemy od tego pana. Mhm. Dobrze, raz. Dwa. Nie wiem, czy ten dostał. Chyba dostał. Dobrze, kolejny. I ostatni strzał będzie w tego. I tu leci helikopter. Tak, tu leci helikopter, więc weźmy sobie to. No i to już jest, nie, nie jest dobrze. Dobra. Troszkę dostałem, ale tutaj jest apteczka na stole, więc tutaj się nie przejmuję tym. Dobra, czekajcie. I teraz tak. On wysadzi pewnie jakiś jeszcze ludzi. Tak czy nie? Tak, wysadza. Jeden, dwa. A i tylko tyle was jest. Ale myślę, że ktoś pewnie przyjdzie jeszcze. Czy coś tutaj... Dobra. Więc wstajemy, przeładujemy sobie snajpereczkę. Mhm. Weźmy sobie apteczkę. No, tutaj jeszcze amunicji troszkę. Nie w tą stronę. Tak, poproszę w tą stronę. No i okej. I powolutku myślę, że weźmy sobie M P pięć. Bardziej cichsze, więc może uda nam się coś... O! O fuck, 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 zapomniałem. Kurde, tak, zapomniałem. Ajajaj. No i wszystko od nowa. Kurde, zapomniałem tutaj, że jest jeszcze jedna wieża, a na tej, jeszcze jed-, na tej wieży jest jeszcze jeden snajper. No trudno. Nic się nie stało, mamy nauczkę, weźmy sobie snajpereczkę. Dobrze, wchodzimy.
Mhm, tutaj, dobra, tu mamy amunicję, poproszę amunicję, poproszę tutaj, a tutaj nie mogę. Aha, apteczkę teraz wziąłem, dobra. Moi drodzy, czekajcie. Yy, tak, tutaj jest, dobra. Raz. Mhm, to już ich nie oznaczam, bo to niepotrzebne. Dwa. Trzy. O! Mam nadzieję, że dostał gościu. Tak, dostał. Tu jeszcze jeden snajper. To headshotcik. Dobra, teraz tak, szybko wstajemy. E, może kucnijmy. Kucnijmy. Dobra, koniec. Spadł. Nie, dobra, teraz tak. Poczekamy sobie tutaj, aż on tych dwóch yy, wysadzi. No, poszło lepiej niż wcześniej. Dobra, jest jeden i jest drugi. Dobra, no ale kurde, zasłania mi ten... Jakim, jakim cudem on... Jakim on cudem w tamtym przeżył strzał? Że perfidnie oberwał. Dobra. Reloadzik. To jeszcze proszę bardzo. O, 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 shit! Dobra. Na szczęście, że y, upadki z wysoka nie zabierają tak dużo obrażeń.
Wygląda na to, że uszkodzenie wieży komunikacyjnej trochę ich podekscytowało. Ruszam, ale potrzebuję dywersji. Może wysadzić zbrojownię w obozie.
O, tam jeszcze są.
To powinno zająć ich na tyle, żeby udało mi się prześliznąć.
Każesz mi coś wysadzić po to, by odwrócić ich uwagę od innej rzeczy, którą wysadziłem.
Okej.
Genialne.
Dobrze. O! O, shit, shit, shit!
Co jest?
Ale mnie zaszli. Skubani.
Stroną.
Gdzieś tu jeszcze jeden jest. Dobra, co oni to mieli za bronię? Dobrze, amunicję do tego. Okej, mamy was. Dobra, czyli to stamtąd strzelają? Okej. Pójdźmy sobie tutaj. Powolutku, powolutku. Przejdźmy sobie tutaj boczkiem, boczkiem. Zobaczymy. Widzę cię, gościu.
Co tu się stało?
Dobra, jednego mniej. Ładujmy. Okej, kolejny. Kolejny reloadzik. Dobrze, na, na, na spokojnie. Do kogo ty tam strzelasz, ziomeczku? Tu cię widzę. Dobra, dost oberwał. To już wszyscy raczej. Wszyscy? No bodajże wszyscy. Dobrze, więc kontynuujmy dalej.
Tu amunicja do M cztery. O, troszeczkę pancerza macie i apteczka, super. Chociaż aż tak bardzo stratny mm, w H P nie byłem, ale nie szkodzi. Dobra, mamy zapis, więc teraz tak. Co oni tam robią? Okej. Dead. O, ktoś tutaj będzie. Mm, dobra. Go. Dobrze, że idziemy dalej. Tutaj. Otwórzmy drzwi do baraku. Czy to był barak? Tak, to były baraki. To teraz zobaczmy, czy mamy kogoś w, w kantynie. Dobra, nikogo nie ma, nie ma w kantynie. Wejdźmy na wieżę, bo amunicja do snajperki się bardzo przyda. Mhm. Dobra. Jeszcze by się przydało na tamtą wieżę wejść. O proszę, mamy tutaj gościa. Dobrze, raczej nie żyje. To schodzimy. Bo wchodzimy sobie na wieżyczki. Mhm, dobra, idziemy. To teraz tutaj.
Słyszałeś coś? Mam to w kule w twoim...
O kurde, tam był. Gdzie tu ktoś jeszcze jest? Tutaj jeszcze ktoś w środku jest? Dobra, tutaj. Tutaj dwóch było. A, czyli zabiłem dwóch. Dobry jestem. Yy, dobra, apteczki nie potrzebuję. Okej, dobra, to wchodzimy sobie.
Chyba coś widziałem.
Mhm. Tutaj jeszcze są. Dobra, czyli ty byłeś tylko ty jeden, czy... Czy ktoś tu jeszcze? Tu mamy pancerz, o, to super, zabierzemy sobie. I to raczej na razie wszyscy. Dobrze, więc wchodzimy na górę. No musimy wysadzić zbrojownię. Czyli musimy znaleźć ładunki wybuchowe. Hmm. O, cię ch-, what the ch-, Czy jednak gościu żyje dalej? Żyje. O, god damn it.
No to musimy troszeczkę chyba raczej po-, musimy troszeczkę poczekać na niego. A może i nie. Kurde, ale on raczej już na pewno nie żyje. Mhm. Dobrze, idźmy dalej. Reloadzik. Dobra, czy tutaj jakaś jeszcze broń leży, czy nie? Leży coś. Okej, super. Mm. Zbrojownia. A tutaj, co tutaj? O! O! What? Skąd? Halo, skąd ty gościu strzelasz? Skąd on?
Więcej? Proszę bardzo.
Stamtąd? Serio? Przez budynek? Dobrze, amunicji troszeczkę. A tu mamy wszystko. Okej. Mm, nie mam karty. No dobra, w, w życiu tą kartę mam.
Chyba się udało. Radio oszalało. To twoja szansa. Jeśli ci się uda, bierz pojazd i ruszaj na molo. Jestem już w drodze do ciebie.
O radość.
Mhm. Dobra, otwórzmy szybciutko. Otworzą?
Jest. Cokolwiek to Ej, było, szkoda. Kto tam? O, stary!
Mm, czy otworzysz? Czy nie otworzysz? Chyba już nie otworzy. Albo zaraz otworzy i. Bo to powinien z, z garażu powinien wyjechać. O właśnie. Mhm. Zobaczmy, czy...
Zajmę się tym.
Osa- Mm, samochód zniszczyłem, więc czeka nas bardzo ekscytująca wędrówka z buta. Czegoś tutaj nie ma. Jest apteczka, której nie potrzebuję. Okidoki. Mm, przeładujmy sobie snajpereczkę, żeby było. Ok, mamy trzy magazynki. Tu mamy na full, tu mamy na full. Ok, to lecimy. Mm, tu lecimy.
Hmm, dobra, czekajcie, bo coś mi tutaj na telefonie jakieś powiadomienia przyszły. Hmm, tutaj chyba trzeba będzie uważać na wieże właśnie te strażnicze. Z najemnikami, z wyrzutnią. Z wyrzutnią rakiet. Ale myślę, że raczej problemu z tym nie powinno być. Mhm. Nic nie ma. Spoko loko. Tutaj, czekajcie, czy tu coś jest, coś mi stąd, coś mi stąd wyjedzie? Jest! To jest ciekawe, czekajcie, ciekawe, którędy wyjedzie. <laughs> Rozjechał mnie, no nie wierzę. Co za cham, bydle i prostak. Dobra, nie wysadzamy tego. Czy tam będzie jakiś najemnik? Nie, nie powinno być. Raczej. A, bo już go zabiłem. Serio? Sami się wysadziliście. Nie mówcie mi, że jeszcze to z boku. No okej, dobra. Mówi się trudno i ciśnie się dalej. Mam nadzieję, że ten gościu mnie znowu nie rozjedzie. Mhm. Proszę amunicję. Troszeczkę kondycji nie mam, więc może troszeczkę stanę na chwileczkę, żeby się zregenerowała. Mm. Dobra. Go. Zabici pięknie. Trzeba uważać na ten samochód cholerny, żeby mnie nie rozjechał. Mm. Dobrze, tutaj mamy... Czekajcie, czy jakoś go mogę zaskoczyć, czy nie? Jest jeden w samochodzie, więc to nie jest duży problem. Jeśli go wystarczająco szybko zabijemy, to nie sprawi kłopotu. Chyba że moja celność będzie bardzo kijowa. <laughs> Jo, no nie wierzę. Drugi raz w tym samym miejscu. No ale powinniście już wyjechać. Tylko proszę, nie rozwalcie się, nie, nie strzelaj.
Okej. To, że ten samochód rozwaliłem. No okej, spoko, luz. Nic się nie dzieje. Mamy za to tutaj samochodzik jeszcze. Dobrze, więc teraz troszkę szybciej nam zajmie eksploracja wysepki. Mhm, to jedziemy. Ciekawe. Tu. Dobra, tam nie jadę. Pierdzielę go. Yy, dobra, jedziemy tu. Dobra. Zatrzymaj się, halo. Dziękuję. Mm, jak tam pojazd? Dobra, on ma więcej tego, ale ja tu widzę już, moi drodzy, potencjalne zagrożenie. E, połóżmy się. Jest jeden. Dobra. E, biorę ten wóz, ponieważ on ma jeszcze wyrzutnię rakiet. Dosło-, o, o, dokładnie. Ach, ale trafiłem. Dobrze, jedziemy. Mówię, tu trzeba będzie strasznie uważać na T T. Cholera, nie... O! Shit! Zabiłem go? Kurczę, uciekł mi. Może zaalarmować. Chyba zaalarmuję. Bo tam, bo widać już tam nasz cel, gdzie mamy jechać. No to będzie śmiesznie, moi drodzy, będzie śmiesznie.
Zaraz powinieneś dojeżdżać do mola. Odbiorę cię, jak tylko zabezpieczysz teren.
Dobra.
No, tylko szkoda mi amunicji. Mm, dobra, musimy podchodzić. Podchodzimy. O, ten zabity. Tu rozwalmy. Mm. Okej. No bo tam widzę jeszcze kogoś. Tylko beczułka mi zasłania. Nie, nie, nie przełączajmy trybu broni. Czy trybu strzelania, przepraszam. Dobrze, czy tutaj kogoś mamy? Czy gdzie ty gościu jesteś? Dobra, tam jest dwóch jeszcze.
Nie ruszaj się!
Trzech! Mhm. Okej, super. A, to tamtego gościa zabiłem. Dobra, wszystko jest. Dobra, to idziemy na, idziemy na molo. Mm. I czeka nas zaraz cutscenka. Okej, widzicie, pojawił się um, Doyle? To jest bodajże? Tak.
Ty pewnie jesteś Jack.
Skąd wiesz?
Czekałem na ciebie. Przenieśli dziewczynę, wsiadaj. Właź pod to, jeśli cię zobaczą, obydwaj zginiemy.
Kto ma nas zobaczyć?
Nie chcesz wiedzieć. Będę w kontakcie.
No okej, mamy kolejny poziom. Mhm.
Ważnych więźniów trzymają zazwyczaj w bunkrze po drugiej stronie wyspy.
Po drugiej stronie?
Mają tam centrum radarowe, gdzie mogliby nas namierzyć. Lepiej będzie, jak przejdziesz przez ośrodek badań.
Jakich badań?
Nie mogę teraz o tym mówić. Uważaj na wszystko, co się rusza. Jeśli napotkasz coś, co wygląda niebezpiecznie, to na pewno takie jest.
To trochę ich tu jest. Dobra. Yy, czy kogoś mogę, mogę ściągnąć? Mogę. Jest, nie trafiłem. Nie, no przecież celowałem w głowę. Yy, to jest wredne. Dobra, tak. No patrzcie. To już jest troszeczkę wredne, żeby oddać dwa strzały, żeby kogoś zabić. Rozumiem, że mają pancerz, no ale bez przesady. Mhm. Tam ktoś jest. Oj, to to spodłowałem całkowicie. To też. To też. I to też. Jeden nabój mi... Mhm. Czy ten gościu spadł z tego helikoptera, czy nie? Dobra, tu widzę, że kolejny biegnie. Tu kolejny. I łódź tu jest?
Chyba go zabiłem, prawda? Tak, dobra, ale... Dobra, jest kolejny. To widzę kolejnego. Dzień dobry panu. Nie żyjesz? Dobrze. To ciśniemy dalej. Mhm. Mm. Czekajcie, tutaj na pewno wszystkich zabiłem. To jest dobre pytanie. Weźmy sobie moją ulubioną M P pięć. Mhm. Next. Okej. Następny, gdzie jest następny? Tu jest następny. Coś bardzo nieświadomi są tego. Dobrze. Mhm, idziemy. Gdzie jest następny? Tu był następny. Czasami ich ciężko zauważyć. O. Dobrze, ten zabity. Kurde, nie wiem, czy tamtego zabiłem, czy nie. Okej. Go, go, go. Idziemy dalej. Powolutku, powolutku. Wiem, że gdzieś tutaj na górce jeszcze było dwóch. Okej. Mhm, idziemy. Tam. Dobrze, nie żyjesz? Tu jesteś. Super. O, o, dobra, widzę cię, gościu. Nie żyję. Spoko. To, moi drodzy, teraz pyk. Czy to na pewno wszyscy? Wszyscy, raczej, bo ktoś już by do mnie strzelał. Zostawmy sobie te beczułki, bo dlaczego nie? Dobrze, jeśli dobrze pamiętam, to karta... No to będzie potrzebna karta chyba wejściowa. Więc karta będzie chyba tutaj. Chyba. Tak jest. Latareczka jest, apteczka jest, kamizeleczka, amunicja, wszystko pięknie, ok. Granaty mamy. Zmienię sobie granaty. Nie chcę na te, tylko chcę te, bo to są chyba hukowe?
Ogłuszające chyba, czy jakoś tak. No, mniej, mniejsza z tym, nie znam się aż tak za bardzo. Mm, dobrze, wchodzimy sobie do jaskini.
Chcecie wsparcia dla załatwienia jednego cholernego faceta? Cokolwiek tam się dzieje, nie jest gorsze od tego, co dzieje się tutaj. To wszystko, co dostaniecie. Pogódźcie się z tym.
Mhm. I nagły, moi drodzy, odwrócenie biegu.
Cokolwiek to było, mam nadzieję, że było tylko jedno.
Wiecie, to było takie bardzo takie... What the fuck, co to, co to jest?
Gdzie jesteś? Mam problemy z wyświetleniem twojego sygnału.
Co to tu, tutaj robią?
A skąd mam wiedzieć?
Mutanty.
Jestem w jakiejś jaskini.
W porządku, stacja pomp wody morskiej.
Dobrze, idziemy dalej. Sub level one.
Cholera, wysiadły światła.
Poszukaj windy. Powinna cię dowieść do ośrodka badawczego.
Pewnie.
Mhm. Kurde, o kurde, o shit. Mhm. Przeładujmy. Dobra. Mhm. A wejdziemy sobie tutaj. Dzień dobry. Do widzenia. Mhm. Dobrze, tutaj. Teraz tak, czekajcie. Czy to, czy to trzeba... Tu raczej chyba, tak? Tak jest, tutaj. No idziemy dalej. Tutaj. Chyba tędy. Czy nie tędy? Chyba tędy. Mhm. Okej, wchodzimy tutaj wyżej. I dobra, i mamy windę. Aha, winda już tutaj jest, dobra. Przeładuję sobie wszystkie bronie, jakie są możliwe. Niestety tu już amunicji nie mamy. Tutaj mamy. O! Dzień dobry. I do widzenia. Okej, moi drodzy. Ja tutaj już zakończę odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. I co? Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Hejo!